Elo, dzisiaj coś nietypowego, bo będę robił serwis amortyzatora Zeba. Jest to dla mnie nietypowe, bo nigdy jeszcze tego serwisu nie robiłem. No i w czasie filmiku zobaczę, czy wszystkie rzeczy mam. Na razie wydaje mi się, że wszystko mam, ale to różnie bywa. Mam taki olej do zawieszenia i mam jeszcze sram butter, żeby wszystko chodziło jak masło. No i zobaczymy, jak wyjdzie. Więc na początek ważne jest bardzo, żeby wymontować ten amortyzator z roweru, wyciągnąć wszystkie części niepotrzebne, czyli na przykład ja tu miałem błotnik, wyciągnąłem go, żebym nie miał potem problemu. Yy, I wiadomo, umyć bardzo dobrze ten amortyzator, żeby żaden pył się nie dostał do środka. Obejrzałem filmik jakoś przedwczoraj, więc dobrze nie pamiętam, co trzeba zrobić, ale wydaje mi się, że wszystko będę dobrze robił, no bo to też nie może być takie trudne, nie? Chyba. Dobra, więc zacznijmy od spuszczenia powietrza. Chcę powietrze spuścić, żeby to nam nie wybuchło. Bardzo ważne jest jeszcze, żeby rebound na maksa wykręcić. Chodzi o to, żeby dać jak najszybciej. Tutaj jest taka malutka śrubeczka, która y, zabezpiecza te pokrętło, żeby nie wypadło. Dobra, więc teraz bardzo ważną rzecz yy, jest odkręcić rebound. Odkręciliśmy rebound i odkręcić teraz te dwie śrubki. Ważne jest, ja sobie zrobiłem taki pojemnik na olej. Dobra, od trzech do czterech obrotów, więc lecimy z tematem. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Mamy to i teraz ważne jest, żeby to wybić.
Insert a five millimeter hex wrench into the bolt and tap the wrench to avoid damage to the lower leg.
Dobra, udało się. Z tym trochę ciężej, więc użyjemy mocniejszego klucza i będzie to klucz do kaset. Więc teraz odkręcamy. Nie wiem, czy już powinien lecieć olej, <laughs> czy nie. Mamy śrubkę. Zajebiście. Teraz to muszę wyczyścić.
Coś pięknego, panowie. Do tego użyję sam papier, yy, bo boję się to alkoholem, alkoholem myć. Yy, widać, że tutaj jest minimalna ilość kurzu na całej tej ladze, a na tej ladze tak samo. Jest bardzo mało, ale jest jednak trochę kurzu. Tak to wygląda w środku. Biorę sobie najmniejszy imbus, jaki mam, czyli to jest chyba jedynka albo coś w tym stylu. Bo nawet nie wiem, czy jedynka jest, więc, więc w sumie nie wiem. Ale tak czy siak wyciągnę to, będę bardzo uważał na to. Więc urywam sobie kawałek papieru, wkładam te gąbki do tego papieru i zgniatam je, żeby ten cały brudny olej wyleciał. Właściwie dobry stan tych gąbek jest, tak szczerze. A, i teraz kolejna bardzo ważna jest, trzeba włożyć te gąbeczki do yy, oto tego smaru, yy, nie smaru, tylko oleju. I muszę znaleźć jakiś kubek, ja za chwilę wracam. Znalazłem oto taki kubeczek z kuchni. Oby mama się nie wkurzyła, ale to w Chińczyku da się kupić za tam euro. Wkładam tutaj te gąbeczki i zalewam olejem. Dobra, więc teraz zaczynam wkładać gąbki. One już są dosyć czasu w tym oleju. Chyba nie ma. Na pewno? Tak. Dobra. Strzykawka jest stosunkowo mała, więc wleję dwadzieścia, a potem dziesięć. Trochę to wyczyszczę. Teraz trzeba to przekręcić z odpowiednią siłą. sześć przecinek osiem niutonometra.
Rebound działa, jest dobrze. Wszystko gotowe. Wypadałoby napompować amortyzator i zobaczyć, czy on w ogóle wystrzeli w górę. Przechodząc do tematu, amortyzator się ugina, jest dobrze. Naprawdę płynnie się to ugina. No teraz dużo powietrza, no ale właściwie z dwoma palcami jestem w stanie go ugiąć. Pokazałem wam, jak zrobić serwis amortyzatora. Robiłem to po raz pierwszy raz. No i było to bardzo proste. Właściwie piętnaście minut mi to zajęło. Więc się cieszę bardzo z efektu. Tego ten olej on kosztował z cztery euro. I sram butter yy, kosztował z, też jakoś sześć cztery euro, coś takiego. Yy, więc stosunkowo tanio, za dziesięć euro mam serwis yy, pięćdziesiątkę zrobioną, więc się cieszę, bo działa naprawdę fajnie. Więc to tyle na dziś i miłego yy, wieczoru. Nie wieczoru, albo no, miłego dnia.